Nieformalne obozowisko na pograniczu syryjsko-libańskim, a w nim szkoła.
Good morning. Say hello to Mister Sir. Say hello.
Większość tej klasy to sieroty. Ich ojcowie zginęli w Syrii.
شعوري كبير بهاي المدرسة لأنها المفضلة عندي بهاي المدرسة. أساتذتنا هون مثل أمهاتنا وأبهاتنا، متساهلين معنا كتير.
Syryjscy nauczyciele stworzyli szkołę w dwa tysiące trzynastym roku. Od dwa tysiące czternastego mieści się w obozowisku Moukhayam El Mouaalimin, co znaczy dosłownie obóz nauczycieli.
نحن بالإجمال لأنه نحن بالأساس يعني معلمين، من ال... في ناس من ال ألف وتسعمية وتسعين معلمين يعني، فهذا العمل يعني إجباري بدك تكفيه.
Przed niebezpieczeństwem wojny uciekli przez góry na drugą stronę granicy. Zdecydowali się kontynuować swoją misję w libańskim Arsalu.
يعني حتى أثناء الحرب بسوريا وقت كنا بمدينتنا بالقصير تبعنا التدريس يكون في قصف ونحن نعلم الأولاد.
Z powodu nielegalnego przekroczenia granicy władze Libanu uznały, że uchodźcy nie mogą swobodnie poruszać się po kraju. Nie wracają też do Syrii, bojąc się represji, aresztowań, tortur, prześladowań, wcielenia siłą do wojska. Choć tkwią w pułapce, są zdeterminowani do działania.
يعني في مشكلة هلا هي الناس بجوز ما تكون يعني حاسبة حسابها إنه نحن صحيح دمرت البلد، بس بالاخير انت اذا ما علمت الاولاد هي هاي الجريمة الكبرى بحق الناس، لانه هاي الاولاد اذا تعلمت هي اللي بتبني. يعني في مشكلة كبيرة اذا رجعت الناس يعني جاهله ما هي متعلمة، فهذا هو الدمار الحقيقي للبلد.
Obóz nauczycieli to miejsce symboliczne, w którym nadzieja na intelektualną odbudowę nie zgasła na uchodźstwie.
ومخلصين وبيحملوا شهادات، يعني إنه ما ما عصبيين كتير.
المدرسة أنا آه، الأساتذة المدرسين كلهم مناح و... وتعودنا على هاي المدرسة، صرنا صرنا يمكن أربع سنين بهاي المدرسة وتعودنا على الأساتذة والفحوصة.
حب أحلم صير دكتور عشان ساعد أهل بلدي، بحس إنه كلياتهم رح يطلعوا متعلمين مثلي عشان يساعدوا أهل بلدهم ووطنهم.
Blisko połowa uchodźców w wieku szkolnym w Libanie nie miała żadnej szansy na pójście do szkoły już przed pandemią. Wraz z pandemią i zamknięciem szkół sytuacja jest jeszcze gorsza. Prowadzenie zajęć online jest niemal niemożliwe. Dziś Teachers Camp wypełnia głucha cisza.
To jeden z szeregu problemów, z jakimi zmagają się uchodźcy w tej części Libanu.
Hu hu ha. Hu hu ha. Nasza zima zła.
Zimą górskie otoczenie staje się udręką, namioty pokrywają się śniegiem, do ich wnętrza wkrada się chłód, wilgoć i wiatr. Ratunkiem mogą być piece opałowe, ale na te potrzebne są pieniądze i ostrożność, żeby nie wywołać pożaru na małej przestrzeni gęsto wypełnionej namiotami.
والسنة عم ندعي يا رب يا رب يصير يسوء سوء حالة الطقس مشان يجينا دعم من المازوت <laughs> وندفى.
أنا بحاجة للفرج، رب العالمين يفرجها. ويك إذا بيجي عليك الولد من برا يا معطيني ستي اعطيني الفرق اشتري، تقولي له ما معه، شقد بتلاقيها صعبة. أو بيجيك الولد أبوه طيب بقول لك لابس بنطلون، أنت ما بتقدري تجيبي له.
To perspektywa rodziców i dziadków nieodległych od Teachers Camp obozowisk, których łącznie w tym rejonie jest blisko sto siedemdziesiąt. Fundacja P C P M niesie tu szeroką pomoc zimową od trzech lat.
Za naszymi plecami dzieje się tak zwany site improvement. Pan wzmacnia jedną z alejek w obozowisk, żeby uczynić ją mniej podatną na wpływ jesieni i zimy na obozy, po prostu żeby zapobiec lokalnym podtopieniom. No, po zimie te obozy będą, będą stały pod wodą. To, to co robimy teraz, ma na celu zapobiegnięcie temu.
W samym Libanie Fundacja P C P M wspiera syryjskie rodziny już od lat dziewięciu. Z każdym rokiem ich sytuacja się pogarsza. Według raportów O N Z dziewięć na dziesięć rodzin żyje w skrajnym ubóstwie, a skala problemu jest ogromna. Co szósty mieszkaniec kraju zmagającego się z gospodarczym kryzysem, kraju tak małego jak województwo świętokrzyskie, to uchodźca. Bez pomocy z zewnątrz większość z nich nie miałaby gdzie się podziać.